Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić moją pielęgnację poranną skóry. Także zobaczycie dzisiaj, jakich produktów do pielęgnacji porannej używam, czego tak naprawdę stosuję i dlaczego. Także koniecznie zostańcie w dalszej części materiału ze mną. Już na wstępie zachęcam Was też do subskrybowania mojego kanału. Pozwoli Wam to nie przegapić moich treści na moim kanale, a także dacie mi feedback, że te treści są dla Was interesujące. Także gorąco, gorąco Was zachęcam do subskrypcji, zostawiania też, jeśli Wam się podoba, lajków i do komentarzy. Bardzo chętnie z Wami porozmawiam w komentarzach. No i przechodząc tutaj już do dalszej części materiału, przedstawiam Wam tutaj produkty, których używam do mojej porannej pielęgnacji. Zawsze poranną pielęgnację zaczynam od mycia twarzy. Używam do tego pianki u mnie od marki Sylveco. Pianka myjąca do twarzy z ekstraktem z nagietka, z tutaj dodatkiem kwasu mlekowego, co gwarantuje utrzymanie naszego naturalnego P H skóry. Przywraca też równowagę bariery hydrolipidowej. Bardzo fajnie myje, przy okazji nie wysusza, nie ściąga, bardzo ładnie pachnie, także dla mnie to jest bardzo fajny produkt myjący, jest delikatny. Nie używam do mycia twarzy nic poza piankami, żeby to mycie twarzy było jak najbardziej delikatne, jak najmniej naruszało tutaj moją barierę lipidową. Także u mnie zobaczycie tylko i wyłącznie pianki, ewentualnie jakieś delikatne żele, emulsje też się mogą zdarzyć, ale staram się tutaj trzymać właśnie tych pianek. No i następnym produktem jest tonik od marki Miya. U mnie to jest tonik rozświetlający z kwasem glikolowym pięcioprocentowym, kwas glikolowy, hydrolat z kwiatu róży, inulina, ekstrakty z bawełny i aloesu. E, bardzo fajny tonik, e, rzeczywiście e, fajnie tutaj zmniejsza widoczność porów, e, nie zauważyłam jakiegoś złuszczania się skóry. E, ja go używam tutaj do codziennego tak naprawdę stosowania. E, nie używam go tylko w momencie, kiedy mam jakieś tutaj e, jakieś ślady trądzikowe, jakieś wypryski. Tutaj unikam jakby kontaktu mojej sk-, tutaj tego toniku z naruszoną tutaj już skórą.
Ale poza tym, no to tutaj codzienne stosowanie, bym powiedziała, że nawet widzę efekty, że jeśli chodzi tutaj o rozszerzone pory tutaj w okolicy bardziej strefy T, rzeczywiście mi zwężył razem z niacynamidem tutaj fajnie się sprawdza. Także marka Miya do kupienia jest na pewno w Rossmannie. Jak szukacie jakiegoś toniku, może to akurat będzie ten od marki Miya. Ma bardzo fajny skład, jest naturalny. Cała marka ogólnie deklaruje tutaj właśnie ten prosty, naturalny skład, dzięki czemu też mamy taką gwarancję, że niczego tutaj nam nie zepsuli. No i przechodząc dalej, tutaj mamy sera. U mnie też serum od marki Muldream. Jest to pierwszy produkt z tej marki, jaki używam. Jest to serum z ceramidami, kwasem hialuronowym. Nawilża, odbudowuje barierę hydrolipidową, ma taką konsystencję bardzo wodnistą, żelową. Ja używam tak cztery pompeczki na całą twarz rano, jako pierwszy produkt tutaj po tonizacji i rzeczywiście tutaj widzę bardzo fajne nawilżenie, ale przy okazji nie jest ta skóra taka tłusta, nic mi się nie przetłuszcza, bardzo fajnie współgra tutaj z makijażem i resztą produktów pielęgnacji. Bardzo fajny, ja go kupiłam w Hebe na promocji za około sześćdziesiąt złotych, w cenie regularnej osiem albo dziewięć dyszek, coś w granicach tego. Jeśli w ogóle stosowaliście coś od tej marki, to na pew-, koniecznie zostawcie mi też w komentarzu informację, jakie produkty, może coś jest jeszcze warte e, mojej uwagi. Bardzo chętnie sprawdzę, przetestuję jakieś nowości, także koniecznie mi o tym napiszcie. No i tutaj następne dwa e, produkty to już są sera z witaminą C. Standardowo używałam to serum od marki Basic Lab, u mnie niebieskie z piętnastoprocentową witaminą C. Rozświetlenie, nawilżenie, rozjaśnia tutaj przebarwienia na naszej skórze. Jeśli mamy jakieś ślady potrądzikowe, no to bardzo fajnie tutaj nam je rozjaśnia, rozświetla skórę, jest, twarz jest taka, bym powiedziała, promienna, ma ten taki blask, a przy okazji jest to właśnie jedno z tańszych ser z witaminą C od marki Basic Lab, bo do kupienia w cenie regularnej za chyba osiemdziesiąt dziewięć złotych, jak się nie mylę. My jeszcze mamy te zielone, żółte, to jest właśnie to tańsze i jest moim zdaniem fenomenalne. A drugi produkt z witaminą C to jest serum od marki Eveline. Serum tutaj z piętnastoma witaminą C, kwasem ferulowym. Szukałam jakiegoś tańszego zamiennika. Nie powiedziałabym, żeby to był jakby tańszy zamiennik, bo szukałam produktu tutaj w granicach pięćdziesięciu złotych. To serum jest do kupienia tutaj za dwie dyszki, nawet w Biedronce, także jest dla wszystkich moim zdaniem na wyciągnięcie ręki.
Ale nie, to zdecydowanie nie jest zamiennik. Jedyne co to widzę, że jest ta skóra rzeczywiście taka rozświetlona, ale nic poza tym, serum dosyć szybko się zużywa. Także jeśli po prostu zaczynacie przygodę z witaminą C, może to jest produkt dla Was, ale najbardziej Was odsyłam do tego produktu z Basic Lab. I to wszystko, jeśli chodzi o sera. Następnie mamy krem nawilżający. U mnie to jest suflet nawilżający od marki Nacomi. Rozświetlający suflet dogłębnie nawilży i odżywi skórę, wspomaga redukcję przebarwień oraz wspiera regenerację ceny, cery, zapewnia jej gładkość i promienny blask. Wszystko, z czym się zgadzam. Bardzo fajnie rozświetla skórę, nawilża, idealny do stosowania pod makijażem, nic nam się nie roluje, nic się też nie zbiera, także jest bardzo fajnym, fajnym kremem. Nic jakby wielkiego tutaj też no, nie mamy, nie ma żadnych fajerwerek też przy stosowaniu tego produktu, natomiast to, co producent zapewnia nas, no to to w stu procentach się sprawdza. Krem jest do kupienia za około pięćdziesiąt złotych w Hebe. Także jak szukacie czegoś nowego, moim zdaniem te produkty od marki Nacomi są całkiem niezłe. To jest mój już drugi produkt, bo też stosuję retinol półprocentowy. Także to tyle, jeśli chodzi o ten krem. No i tutaj mamy jeszcze dwa S P F. U mnie dwa naprzemiennie, w zależności od tego, czy też się w ciągu dnia maluję, czy nie. Jeśli pozostawiam tutaj bez makijażu, no to jest to serum od marki S V R. Dlaczego używam go, jeśli się nie maluję? Dlatego, że to jest, ten krem ma tint, także wszystko mi tutaj zakrywa, wyrównuje koloryt mojej skóry, fajnie mi się sprawdza, chroni moją skórę przed promieniami U V A, U V B, a przy okazji pozostawia ją w bardzo fajnej kondycji. Uważam, że tutaj po zastosowaniu tego kremu podkład żaden, korektor nie jest nic nam już potrzebne, tylko tak naprawdę ten produkt. Bardzo fajny, ja go stosowałam i latem, jesienią, zimą, nic nie zapycha. Pod makijażem też się całkiem fajnie sprawdza, natomiast no, uważam, że jak już produkt ma tint, nie potrzebujemy sobie dokładać kolejnej tutaj warstwy, a jak już tutaj stawiam jednak na makijaż, potrzebuję po prostu czegoś mocniejszego, to stosuję ten S P F od marki Miya, również pięćdziesiątka. Ja ten krem stosowałam tylko w okresie zimowym, bo go kupiłam dosyć niedawno. Ma bardzo fajną konsystencję, nadaje się nawet jako taka baza pod makijaż, nawilża, wygładza naszą skórę, pod makijażem też się nic nie roluje, jest całkiem przyjemny, jeśli chodzi o stosowanie, natomiast tutaj jest o wiele gorzej, jeśli chodzi o wydajność, tak jak tego kremu nie mogę zużyć, Tak ten krem po prostu się zużywa, a zużywa. No różnica jest tutaj w cenie, bo około, no, kupicie dwa te produkty za jeden ten, także no może być też i takie zużycie. No i co? Dobrnęliśmy już do końca mojego materiału. Koniecznie zostawcie w komentarzach informacje, jakich Wy produktów używacie do, do porannej pielęgnacji. Po jakie Wy produkty sięgacie, gdzie je najczęściej kupujecie. Chętnie przetestuję coś nowego. Możecie też polecić mi jakieś metody pielęgnacyjne, jeśli jakieś stosujecie. Może też właśnie czegoś nowego się dowiem, więc zostawcie koniecznie komentarze. Jak Wam podobał się mój materiał, to zostawcie też lajki i zapraszam Was już do kolejnego mojego odcinka. Do zobaczenia, cześć!